Cześć, taki krótki filmik, co się dzieje w tym akwarium. Jak ostatnio patrzyliśmy na wcześniejsze filmiki, to filmik pH było sześć i cztery. Zrobiłem osiemdziesiąt procent podmiany wody. Oczywiście to nie była woda R O z solami takimi świeżymi, tylko wziąłem po prostu z akwarium dojrzewającego. Z tego akwarium wziąłem wodę. Nie wiem ile to litrów, z dwadzieścia litrów i tu wlałem. I powiem Wam, że yy, może tu krewetek nie zobaczymy, bo ich i tylko było siedem minus jedna. O, gdzieś tutaj yy, się chowa już, spinata akurat. I, i wszystkie żyją. Wszystkie żyją, które, że tak powiem, e, były. Oprócz tej, którą <laughs> nagrałem, że padła. I nawet widzę, że Blue Leg Poso ładnie nabrała kolorów. No, powiem Wam, że e, to było ryzykowne z mojej strony, nie, nie mądre. Taki eksperyment, ale cóż, chciałem sprawdzić. I teraz Wam pokażę. O, tu mamy sondę. Jaki jest teraz pH? Nie jest jakieś e, rewelacyjne, ale no kurde, było sześć cztery, a teraz jest siedem i pół, więc mi się wydaje, że idealne pod krewetki Sulawesi. Mm, może być siedem osiem nawet, ale podmianami powolutku będę robił e, korekty, tak? Tej, tej wody. No. I może tyle w tym temacie. No, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.